Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień na szkoleniu z naszą osią skrętną, systemem BDF. I przyjechał do nas kursant tutaj z okolicy, który już miał doświadczenie na osi skrętnej, ale po jakimś czasie jazdy tą przyczepą jednak uznał, że chciałby się troszkę tutaj doszkolić, a właściwie po prostu powiększyć swój komfort jazdy. No i teraz tak, próbujemy sobie dojechać na łuku w lewo, do tyłu. Próbujemy sobie robić łuk lewy tył. Z lekkim złamaniem osi oczywiście, czyli tutaj nie przeginamy jej cały czas, nie możemy doprowadzać do tego łamania 90-stopniowego. Cały czas próbujemy pilnować tej tylnej osi, żeby szła możliwie blisko lewej linii. Właściwie ta linia przerywana, którą tam widzimy, niech to będzie traktowane jako linia pomocnicza, a staramy się jechać wzdłuż linii ciągłej, czyli obserwujemy, co się dzieje nam z tylną osią i przede wszystkim jak reaguje oś przednia. I staramy się możliwie szybko po prostu naprawiać sytuację, jeśli zobaczymy, że tył przestaje nas słuchać. Teraz możemy śmiało nadrzucić lekko przednią oś w lewo i pamiętajcie, chcemy skręcić w lewo, kręcimy oczywiście w lewo. I tutaj jest moment, w którym musimy uważać, żeby nie przesadzić z tym skrętem w lewo, czyli staramy się kręcić lewo, szukamy rogu. Kręcimy lewo, szukamy rogu, czyli nie pogłębiamy zbyt mocno tego zakrętu. Teraz moglibyśmy go troszkę bardziej nadrzucić, bo tył widzę, że za bardzo ucieka. Zobaczymy, czy sobie poradzi w tej chwili samodzielnie. Możesz lekko nadrzucić jeszcze, wiesz? Zobaczcie, dyszel jest tutaj bezpieczny, nic złego się nie dzieje. Od razu tłumaczę, dlaczego nie wszystkie przewody są podpięte, po prostu ze względów bezpieczeństwa, żeby ich nie powyrywać, więc wszystko jest pod kontrolą. Jest podpięty tylko przewód zasilający powietrze i to na tę chwilę wystarczy. Ok, ale zobaczcie, tył wchodzi nam no, troszkę daleko od tej linii, ale myślę, że jest w miarę pod kontrolą. I tutaj, o, i znowu lekko lewo jeszcze moglibyśmy tutaj dodać, żeby ten tył nadrzucić bardziej do lewej strony. I tutaj już za chwilkę, zobaczcie, mam nadzieję, że będzie oddawał w prawą stronę, żeby nie przegiąć zbyt mocno z tym skrętem lewym. Jeżeli teraz nie będzie oddawał w prawą stronę, to tył jeszcze bardziej zacznie się zbliżać do lewej strony, a to jest już w tej chwili dla nas niepożądana sytuacja. O, więc było to zbyt późne odkręcanie w prawą stronę. Tutaj powinniśmy zacząć odkręcać już w prawą, żeby wyprostować dyszel, ale żeby go nie przegiąć też zbyt mocno w prawą stronę. Więc no, trzeba się troszkę Nagimnastykować. Ok. I jeszcze bardziej mu oddaj w prawo, jeszcze bardziej w prawo, żeby wyprostować dyszel. Uważaj, wyprostujesz i szybki lewo teraz. Pamiętajcie, krótkie ruchy, dosyć szybkie jeszcze. Bardziej w prawo jeszcze, bo zaczyna skręcać w lewo. O, widzicie, pół metra z nie do końca dobrze skręconym dyszlem i tył przestaje się nas słuchać. To wszystko wydaje się dosyć proste, jak się patrzy na to na filmiku, ale uwierzcie mi, że jak siedzi się za kierownicą, to niestety no, do łatwych to nie należy. Po tym ćwiczeniu postaramy się wjechać do garażu tyłem pod kątem 90 stopni. I po 2 godzinkach jazdy wjeżdżamy już praktycznie do stanowiska, które było pod kątem 90 stopni. Wyobrażamy sobie, że na końcu jest wjazd pod rampę. Załamaliśmy się fajnie. No i myślę, że wygląda to całkiem fajnie. I już tutaj teraz uważaj, lekko daj mu prawo, żeby już się nie przybliżał do tej lewej strony. Ok. I szybko lewo. O właśnie, zobaczcie. Fajna, szybka reakcja, dobra praca na kierownicy. Tutaj podkreślam tylko, że kursant miał już wcześniej do czynienia troszkę z osią skrętną. Weź go wyciągnij. Miał do czynienia z osią skrętną, dlatego też no, udało nam się już w 2 godziny dojść do tego etapu wjazdu do garażu tyłem pod kątem 90 stopni. Tak więc no, zazwyczaj te 4 godziny minimum potrzebujemy, żeby dojść do tego etapu jazdy. To jest takie oczywiście minimum cały czas. Chciałbym podkreślić. Ale wygląda to teraz całkiem, całkiem fajnie. Okej, i co? Michał wjechał już do garażu tyłem pod kątem 90 stopni. Michał, jak wrażenia?
Dobre wrażenia. Po 10 latach pracy jako kierowca zawodowy myślałem, że mnie mało co zaskoczy, ale przyszedłem do pracy na BDF i jednak zmieniłem zdanie. Poczułem się jak nowicjusz. Szczerze mówiąc, tydzień temu zacząłem, no to miałem problem, żeby 3 metry cofnąć po prostej. Teraz już w pracy jakoś tam idzie, a tutaj sobie przyszedłem, żeby po prostu poprawić swój komfort pracy, żeby w pracy mi szybciej szło, żeby się nie stresować, no i jakieś tam są postępy, no ale to jeszcze trochę nauki przed nami, bo niestety to jest ciężki temat.
Okej. A powiedz mi, te metody, które dzisiaj gdzieś tam ci troszkę pokazałem, czy to ci otworzyło trochę oczy i ten sposób też wjazdu garażu tyłem właśnie pod kątem 90 stopni też jest już łatwiejszy dla ciebie?
Tak, myślę, że na pewno. Szczególnie takie cofanie półku to mi sprawiało duży problem, bo nie miałem jakichś takich punktów zaczepienia, ale szukanie tej właśnie rogów kontenera i tak dalej otworzyło mi takie spojrzenie, dużo prościej idzie. Garaż również taki stał się według mnie prostszy o wiele.
A co byś polecił właśnie takim początkującym osobom, które jeszcze nigdy nie siedziały w BDF-ie? Ty jako po prostu, wiesz, osoba, która już zaczęła tym jeździć i która miała do czynienia no, po raz pierwszy właśnie z osią skrętną i co ci mówili też kierowcy, wiesz, czy to jest łatwe, czy to jest trudne i jakie ty masz wrażenia?
Ja generalnie, tak jak mówiłem, po prawie 10 latach pracy jako kierowca wyzbyłem się takich zachowań, że nie prosić o pomoc, czy po prostu się czegoś wstydzić. Tak naprawdę można przyjść do pracy i się uczyć tam wszystkiego, ale można równie dobrze sobie przyjść, można przyjść sobie na jazdy na placu, gdzie nie ma stresu, że coś się uszkodzi i tak dalej. Jest osoba, która wszystko tam podpowie i można złapać troszeczkę więcej pewności siebie, a to na pewno zaowocuje tym, że będziemy mieli w pracy mniej nerwów, bo jednak Praca na BDF-ie w nocy, gdzie na przykład są ciasne i ciemne place, no nie należy do najprostszych, także myślę, że jeśli ktoś chce sobie poprawić komfort pracy, to nie ma się czego wstydzić, tylko przyjść sobie na jazdy i złapać trochę wprawy więcej.
Jasne, a powiedz mi, już jak jeździłeś troszkę BDF-em, właściwie osią skrętną z BDF-em, jazda już później, jak się tego nauczy, jest całkiem fajna, nie? Przyjemna.
Tak, szczególnie do przodu. Do przodu się super jedzie, bo tak, nie zachodzi tak jak naczepa.
Idzie za tobą równo praktycznie.
Jest, tam gdzie ciaśniej, to się dużo, dużo prościej wjeżdża. No mówię, cofanie to jest mordownia, ale na pewno jak już się człowiek wprawi, to jest dużo przyjemniejsza praca niż na zwykłej naczepie, szczególnie na długiej typu plandeka czy ruchoma podłoga bądź tam chłodnia.
Dokładnie. No to co, my zapraszamy. Mam nadzieję, że pomogliśmy troszkę. Nie ma się czego bać, po prostu stawiamy sobie nowe wyzwania. Tobie dziękuję i do zobaczenia na trasie.
Ja również dziękuję. Oby tak było.
Dzięki. Hej.